A teraz nagrody wręczać będą w imieniu TVP Sport pani Magdalena Rutkowska, prezes Hipodromu Sopot, oraz w imieniu firmy Budimex pan Dariusz Taraszkiewicz. A jest już przed nami zwycięska para. W konkursie tym zwyciężyła
The winners of class number 10.
Aleksandra Fricker ze Szwajcarii na koniu La Toya.
The first place, competitor from Switzerland.
Miejsce drugie.
The runner-up,
Zawodnik z Włoch Simone Coata na koniu Why Coconut.
Italy.
Miejsce czwarte Francuz Romain Duguet na koniu Maybe Normand.
France.
Miejsce czwarte.
Fourth place,
Najwyżej sklasyfikowany Polak Marek Wacławik na koniu You Can't Lose.
Poland.
Miejsce piąte, szóste ex aequo Polacy.
Fifth, sixth,
Marek Lewicki na Huzarze i Sławomir Układ na koniu Elkarta.
Poland.
Na miejscu siódmym Giulia Martinengo z Włoch na koniu Pop Lady DL.
Seventh, Italy.
I na miejscu ósmym Matthias Reich z Austrii na koniu Commander.
Eighth, Austria.
To najlepsza ósemka konkursu o puchar TVP Sport i nagrody firmy Budimex.
Mamy jeszcze nagrodę specjalną do wręczenia, nagrodę specjalną, którą ufundowała spółka Przewozy Regionalne. Nagrodę wręczy pani Dominika Trojan, która reprezentuje firmę Przewozy Regionalne w towarzystwie pana Olgierda Kuleszyńskiego, dyrektora zawodów. Te nagrody specjalne odbiorą najmłodsi uczestnicy zawodów CSIO. Zapraszamy do nas Weronikę Wilską i Konrada Pawłowskiego. Tak się składa, że najmłodsi zawodnicy pochodzą z Sopockiego Klubu Jeździeckiego. Jeszcze najpierw podziękowania od organizatorów CSIO dla firmy Budimex. Podziękowania na ręce pana Taraszewicza wręczyła pani Magdalena Rutkowska, prezes Hipodromu Sopot i dyrektor zawodów pan Olgierd Kuleszyński. A teraz dosłownie 2 minuty o innej imprezie, która gościła w Sopocie w marcu, o Pucharze Polski. Tutaj odbyła się czwarta kwalifikacja edycji. Finał odbył się w Janowie. Niestety przedstawiciele Sopockiego Klubu Jeździeckiego i Hipodromu Sopot mieli bardzo daleko do Janowa na finał. Tam nie byli obecni. W związku z tym chciałbym w tej chwili wręczyć podziękowania dla Hipodromu Sopot za perfekcyjne przygotowanie zawodów Halowego Pucharu Polski, które odbyły się w dniach od 4 do 6 marca tego roku. Dziękuję bardzo pani prezes, dziękuję panu dyrektorowi, który był również dyrektorem tamtych zawodów.
A ja jako dyrektor chciałem podziękować panu Szymonowi Galantowi, który tutaj jest komentatorem, współorganizatorem zawodów, bo to on organizuje Halowy Puchar Polski.
Dziękuję, panie dyrektorze. Mam jeszcze podziękowania dla innych sponsorów z tego regionu. Jeśli są, to zapraszam pana Błażeja Gilę i panią.
Mają zaskoczenie, bo nie wiedzieli.
Jeśli są państwo pawłowscy, to serdecznie zapraszam.
Gosia jest, Błażej Gila jest.
Jest pan Błażej Gila. Firma Gilmet już od dwóch sezonów wspierała Halowy Puchar Polski. Pan Błażej też nie przyjechał do Janowa. Jest mi z tego powodu ogromnie przykro, bo miał przyjechać z dwóch powodów, i jako zawodnik w kategorii Open, i jako sponsor. Nie było go na finale, no ale odległość usprawiedliwia. W związku z tym teraz podziękowania. Proszę bardzo, panie Błażeju, i dziękuję. Czy jest ktoś z firmy Alfa, też miejscowej? Nie ma. To przekażemy. I może pan Idzi się pojawił też. Panie Jarku, pan Jarosław Idzi proszony. Nic nie szkodzi, koszulka jest bardzo ładna. Sportowa, TVP Sport. Teraz ukłon i runda honorowa.
Salute, please. The lap of honor.
A rundę honorową poprowadzi zwycięska para Aleksandra Frick i koń La Toya. Aleksandra Frick,
Switzerland,
Simon Coata, Romain Duguet, Marek Wacławik, Marek Lewicki, Sławomir Układ, Julia Martinengo i Matias Reich.
Italy, France, Poland, Italy, Austria.
To najlepsi zawodnicy konkursu o Puchar Telewizji Polskiej, TVP Sport i nagrody firmy Budimex. Jeszcze raz dziękujemy.